W roku 2021 Dzień Piegów przypada na 1 marca. W tym dniu świętuje każdy, kto ma piegi. Warto się nimi szczycić. Nieprzypadkowo w tej elitarnej grupie są tacy ulubieńcy dzieci jak Pipi Pończoszanka, Ania z Zielonego Wzgórza oraz Pan Kleks. Teraz przeczytamy Wam krótkie fragmenty przedstawiające charakterystykę tych trzech bohaterów.
Ania Shirley. Dziewczynka, lat około 11. Ubrana była bardzo krótką i obcisłą, brzydką sukienkę żółtowo-szarej wełny. Jej głowę okrywał spowiały słomkowy kapelusik z płaskim rondem, spod którego padały aż na plecy dwa bardzo grube, ogniście rude warkocze. Miała drobną, bladą i szczupłą twarzyczkę, okrytą licznymi piegami. Duże usta i ogromne oczy, które w zależności od oświetlenia i nastroju bywały to zielone, to znowu szare.
Pipi. Włosy jej koloru marchewki splecione były w dwa sztywne, sterczące warkoczyki. Mały nos w kształcie kartofelka. Cały usiany był piegami. Szerokie, roześmiane usta ukazywały zdrowe, białe zęby. Sukienkę miała dość dziwną. Pipi uszyła ją sama. Nie starczyło jej niebieskiego materiału, więc musiała dosztukować tu i ówdzie parę kawałków czerwonego jedwabiu. Na długich, cienkich nogach miała dwie pończochy, jedną brązową, drugą czarną. I czarne buty, akurat dwa razy dłuższe od jej stóp, żeby były na trochę na wyrost.
Pan Kleks. Nie pamiętam, czy wspomniałem już o tym, że twarz pana Kleksa po prostu upstrzona jest piegami. Początkowo najbardziej dziwiła mnie okoliczność, że piegi te codziennie zmieniały swoje położenie. Jednego dnia zdobiły nos pana Kleksa, nazajutrz znów przenosiły się na czoło, po to, aby trzeciego dnia pojawić się na brodzie albo na szyi. Okazało się, że przyczyną tego jest roztargnienie pana Kleksa, który na noc zazwyczaj piegi zdejmuje i chowa do złotej tabakierki, a rano przytwierdza je z powrotem, ale na niewłaściwych miejscach. Pan Kleks nigdy nie rozstaje się swoją tabakierką, w której ma mnóstwo zapasowych piegów rozmaitej wielkości i barwy. Co czwartek przychodzi z miasta pewien golarz imieniem Filip i przynosi panu Kleksowi świeże piegi, które za pomocą brzytwy zbiera z twarzy swoich klientów podczas golenia. Pan Kleks ogląda je bardzo dokładnie, przymierza przed lustrem, po czym chowa starannie do tabakierki. W niedzielę i w święta pan Kleks punktualnie o 11 mówi: No a teraz zażyjmy sobie piegów. Po tych słowach wybiera z tabakierki 4 albo 5 największych i najbardziej okazałych piegów i przytwierdza je sobie do nosa. Zdaniem pana Kleksa nie może być nic piękniejszego niż duże, czerwone lub żółte piegi. Piegi znakomicie działają na rozum i chronią od kataru, zwykł mówić do nas pan Kleks. Dlatego też, jeżeli któryś z uczniów wyróżni się podczas lekcji, pan Kleks uroczyście wyjmuje z tabakierki świeżą, nieużywaną jeszcze piegę i przytwierdza ją do nosa takiego szczęściarza, mówiąc: Noś ją godnie, mój chłopcze, i nigdy jej nie zdejmuj. Jest to bowiem najwyższa odznaka, jaką możesz sobie zdobyć w mojej akademii. Jeden z Aleksandrów zdobył już aż 3 duże piegi, a niektórzy z chłopców dostali po dwie lub po jednej i obnoszą je na swoich twarzach z niezwykłą dumą. Zazdroszczę im i nie wiem, co dałbym za to, żeby otrzymać takie odznaczenie, ale pan Kleks powiada, że jeszcze za mało umiem.
Kochane dzieci, jeśli chcecie poczuć się jak nasi główni bohaterowie, to zapraszamy do bibliotek po magiczne piegi.